Siemaneczko, ja jestem Elvisoo, witam was, moi drodzy, bardzo, ale to bardzo gorąco w kolejnym odcinku na moim kanale. I jak już każdy wie, ja, Elvisoo, Abra oraz Maciek mamy przed Agentixem ogromny sekret, o którym Agentix totalnie nic nie wie, więc w tym odcinku sobie tutaj oczywiście polecimy do naszego Bractwa Szczurów, czyli do miejsca, w którym ukrywamy z Maciochem i Abrą naszą tajną bazę pod willą Agentixa. On o tym oczywiście nic nie wie, więc to jest serio po prostu takie genialne coś, że po prostu brakuje słów, moi drodzy, więc teraz tutaj oczywiście wchodzimy. To jest wejście w tym miejscu, to jest chyba dosłownie chyba każda osoba wie, bo to już pokazywałem wam milion razy. No i tak, jak chyba każdy wie na moim kanale, około nie mam pojęcia, tygodnia temu był odcinek, na którym odkryłem tajną bazę Abry, która była w tajnej bazie, ponieważ w tym miejscu był obraz, gdzie po prostu Abraka sobie schował swoją własną bazę, więc tak sobie pomyślałem, okej, skoro Abra sobie schował bazę, to ja miałem takie okej, ja o tym absolutnie nie miałem pojęcia i miałem takie kurczę, no jednak mnie kolega zszokował, więc w tym odcinku moim celem byłoby to, aby zrobić swoją własną tajną bazę w tajnej bazie naszej, więc to byłoby serio w mojej opinii totalnym sztosem. Więc teraz, moi drodzy, jest ważne pytanko, ponieważ jak chyba każdy wie, baza z obrazami to jest tak oklepane miejsce, jakby no chyba każdy z nas, chociażby mojego autorstwa, czy Maciocha, czy Abry, czy Agentixa widział milion razy bazę z obrazem i to jest absolutnie, moi drodzy, już wiecie, nic wyjątkowego i o tym już po prostu może sobie każdy się dowiedzieć, nie? Więc tym bardziej, moi drodzy, w tym odcinku musimy wspólnie wpaść na jakiś pomysł, gdzie można byłoby tą bazę schować w jak najbardziej realistyczny sposób, żeby się o tym chłopacy nie dowiedzieli, okej? I wiecie, to chyba nawet tutaj moim faworytem byłoby to, aby zrobić sobie to albo gdzieś w wodzie, albo pod dywanem, żeby serio panowie nie mieli o niczym pojęcia. Albo w ogóle lepiej, żeby zrobić to pod tym schodkiem, albo pod jakimś tam bloczkiem, który sobie tylko, wiecie, raz szybko zniszczymy, a następnie będziemy mieli wejście do naszej tajnej bazy, więc zobaczymy, co z tego będzie, moi drodzy. Tutaj oczywiście w tym momencie subujcie kanał, bo jest to bardzo ważne codzienne odcinki, więc to jest to bardzo ważne, żeby was nie ominęły kolejne odcinki z naszą ekipą, więc subskrybujcie kanał, tym bardziej, że osoby, które subują kanał, otrzymują od Elvisa normalnie pocztą, wiecie co? Otrzymują ode mnie darmowe marchewki, a marchewki lubi każdy, więc subskrybujcie kanał po marchewki oczywiście, naprawdę, moi drodzy, więc serio, to teraz polecimy jakoś i mi się wydaje, że na pewno wiecie co, tutaj chyba najlepszą możliwą opcją byłoby, żeby się po prostu wbić do moich skrzynek, zgarnąć sobie jakieś tam mechanizmy redstone'owe, a następnie zrobić sobie jakiś zaawansowany mechanizm, taki na przykład jak jest w naszej Alei Sław, czyli jak sobie tutaj po prostu w ten guzik klikamy, to tam się otwiera Aleja Sław z live'u, więc to też oczywiście mega gorąco na moje live'y codzienne o godzinie, zapraszam, 19, bo są na moim kanale codziennie, a my teraz sobie polecimy na górę, ponieważ serio, w tym miejscu może jest sporo obrazów, ale moim celem byłoby to, aby zrobić coś bardziej kreatywnego niż jakiś obraz, gościu. Więc teraz sobie zgarniamy jakieś tam itemeczki do mechanizmów i polecimy sobie robić naprawdę ciekawe rzeczy w naszej tajnej bazie Bractwa Szczurów. Też w ogóle może to nie wiem, czy wiecie, ale wam pokażę taką ciekawostkę, o czym pewnie nie wiecie, bo was nie było na wczorajszym live'ie. Chodzi mi o to, że w tym miejscu, za naszym miastem, za dokładnie szpitalem, powstała tajna hodowla drzewek, ale Elvisoo, dlaczego sadzisz te paskudne drzewa? Ponieważ, moi drodzy, jak chyba każdy wie, jest to, no przynajmniej w mojej opinii, najbrzydsze drzewo w Minecrafcie. Nie wiem, jak tutaj wy uważacie, ale po prostu ja tego nie lubię i taka jest moja opinia, ale chodzi mi o to, że na wczorajszym live'ie przez ponad godzinę zbierałem to drewno, zebrałem ponad stak Znak tylko po to, aby zrobić najgorszego, najbardziej po prostu niewiarygodnego pranka w historii naszej serii, moi drodzy. To będzie po prostu rewolucja na serwerze, a jeżeli chcecie się dowiedzieć o tym pranku więcej, to was zapraszam bardzo gorąco na moje codzienne live o godzinie 19, na którym wam troszkę więcej powiem, o co w tym w ogóle będzie chodziło i na czym będzie polegał największy prank w historii tego serwera, bo wam gwarantuję, że będzie gruby, więc serio, oczywiście bądźcie się na odcinku do końca, a my się w końcu bierzemy za budowę naszej tajnej, przetajnej, najbardziej tajnej bazy, która będzie w tajnej bazie naszego bractwa. Więc wydaje mi się, że najlepszą możliwą opcją byłoby to, aby tę naszą tajną bazę podpiąć pod jakiś guzik, który już jest w tej bazie, tylko po to, aby nie wzbudzić absolutnie żadnych podejrzeń chłopaków. Okay? Jeśli chodzi mi o to, że na przykład sobie zejdziemy na pięterko minus drugie i zobaczymy, że tu jest sporo guzików. No one są tutaj od zawsze, każdy o nich wie, że tutaj są te guziki, one są tutaj tylko w celach dekoracyjnych, ale to jest właśnie dobre, nie? Że po prostu byśmy sobie zrobili takie coś, żebyśmy sobie ten guzik kliknęli i by nam się otworzyły wrota do bazy w tym kierunku, przecież to byłoby takie dobre, ponieważ to byłoby absolutnie takie, wiecie, w ogóle niepodejrzane, co nie? Więc mi się wydaje, że możemy to zrobić albo na tym pięterku, albo sobie jeszcze na inne zerkniemy, zobaczymy, czy tam są jakieś inne guziki może, bo że już tutaj tam takie serio są, a na przykład jest taki w tym miejscu, to można byłoby tu serio zrobić taki spoko mechanizm, który nawet, powiem wam lepiej, nie byłby absolutnie ani maciupinkę podejrzany, co nie? To byłoby to najlepsze, albo w ogóle jeszcze lepiej, żeby ten guzik do góry aktywował takie miejsce jak na przykład to, żebyśmy sobie mogli spłynąć niżej, wiecie? To byłoby już takim sztosem totalnym, ponieważ to byłoby takie coś, czego by absolutnie nikt nie znalazł, nawet nie mam pojęcia, ile byłoby się szukać, jakby serio, nie byłoby takiej po prostu opcji, aby to jakoś znaleźć, co nie? A tym bardziej, że można byłoby sobie jeszcze jakoś tutaj dać na przykład w tym miejscu guziki dekoracyjne, wiecie co? Aż teraz sobie polecimy do craftingu i sobie tam parę guzików zrobimy tylko po to, aby wam pokazać, o co mi chodzi, ponieważ naprawdę mój zamysł jest taki, że tego absolutnie nie znajdzie, absolutnie, ale to absolutnie nikt, okej? Czyli chodzi mi o to, że teraz sobie zejdziemy tutaj na dół oczywiście i damy sobie na przykład, nie mam pojęcia, jakoś w tym miejscu cyk, cyk, cyk i cyk, więc teraz serio, to wygląda totalnie jak dekoracja, okej? To jest Elvisoo zwykła dekoracja, tutaj nie mam absolutnie nic podejrzanego, no to jest pewniak, nie? A co gdyby na przykład ten guzik to miejsce otwierał, to by się wysuwała taka drabinka i można byłoby tam wejść, co? To byłoby takie genialne, że startujemy teraz, tylko teraz mam takie do was małe pytanko, moi drodzy, ponieważ tak szczerze, nie mam pojęcia, w którym miejscu, okej? Więc albo trzeba byłoby sobie jakiś tutaj wybrać róg do góry albo na dole, wiecie? To tutaj byłoby rozsądne i mi się wydaje, że na pewno będziemy sobie musieli wybrać jakieś miejsce w tym tutaj właśnie tutaj rogu, bo to jest takie coś, w co absolutnie nigdy nikt nie wbije, okej? To jest tylko tutaj po to, żeby móc sobie te potki napełniać wodą, więc to chyba byłoby po prostu idealne, a tym bardziej, że z tego, co mi się tutaj wydaje, w tym kierunku nie ma absolutnie, ale to absolutnie nic, więc serio, mordo, to teraz sobie z tym lecimy i pewnie mechanizm zajmie mi około 1,5 godziny, jak nie więcej, okej? Bo ja, jeśli chodzi o mechanizmy, jestem totalnie słaby. A więc byłbym jeszcze o parę itemków, ale ogólnie powiem wam, że jest spoczko, okej? Ponieważ w tym miejscu jest ten guzik i powiem wam, że jego sobie właśnie tutaj użyjemy, ponieważ teraz jak go sobie klikniemy, uwaga, uwaga, już wam to wszystko pokazuję, zajęło mi to około 20 minut, ale się udało. W tym miejscu otwierają się na te ładne wrota i możemy sobie tutaj wpłynąć, ile w ogóle zdążymy, ponieważ to jest też takie, powiem wam, że lekko lipne, że to jest dość szybko, okej, ale spoko. Sobie tutaj plan polega na tym, że sobie ten guzik klikamy, lecimy sobie zaraz szybko na samą górę, wchodzimy zaraz do tej magicznej wody, no i same nam się otwierają wrota, więc serio w mojej opinii to jest po prostu spoko, ale na pewno trzeba będzie sobie jeszcze popracować nad tym czasem, okej, ponieważ to serio jest na zbyt krótko, ale spoko, możemy teraz jakoś tutaj przejść do tej całej budowy i możemy sobie w końcu naszą bazę zrobić, ponieważ naprawdę powiem wam, że w końcu będziemy mieli jakąś swoją tajną bazę, okej, ponieważ moja jedna skrytka w moim wieżowcu To jest absolutnie za mało, okej, więc teraz sobie lecimy, moi drodzy, to nie wiem, czy wiecie, ale wam mega polecam mojego Instagrama, no i błagam was, followujcie, ponieważ zaraz piesek Aberki nas przebije, więc po prostu was o to bardzo proszę, żebyście followowali Instagrama, macie oczywiście link w opisie, ponieważ no powiem wam, że no byłoby głupio, żeby mały Aberka, czyli piesek nas przebił, co nie, więc serio was błagam, followujcie. Też ponadto wam mega polecam oczywiście mój drugi kanał Elvisoo Games, na którym macie moje codzienne odcinki z Bedwars, a my teraz chyba wiecie co, sobie przejdziemy do budowy takiego większego budynku, co? Znaczy budynku, takiego większego, by mówił, że pokoiku, żeby sobie go jakoś tutaj, ponieważ wpierw wykończyć i żeby też on był w tym całym stylu, okej? Żeby on też był w tym całym stylu tej naszej bazy, okej? Może bez tego kwarcu się już skończył, ale spoko, polecimy sobie zaraz na drewienkę, żeby też tutaj było jakoś ładnie, co nie? I moim zamysłem byłoby to, aby na pewno w tej bazie były jakieś tajne skrytki, żeby móc sobie tam swoje kosztowności chować. I w ogóle wiecie co? Ja się wam jeszcze tutaj jakoś na szybko może pochwalę, okej? To też w ogóle taka tutaj ciekawostka. Obecnie jedyne wyjście stąd to jest kliknięcie tego guzika, bo inaczej nie wyjdziemy, ale spoko, niech już będzie. Potem sobie to jeszcze jakoś oczywiście udoskonalimy, bo to jest, wiecie, to jest dopiero faza wstępna, okej? To jest dopiero sam start tej bazy. Ja ją dopiero co zacząłem budować, więc to jest obecnie, powiem wam, że takie trochę lipne, okej? A muszę się w ogóle tym pochwalić, że w tym miejscu, na mojej Alei Sław, no powiem wam tak szczerze, nie? Ja sobie ogarnąłem trochę nederytu, ale do tego to wygrali, więc to oczywiście bardzo gorące pozdro, ale po prostu wam to pokażę, okej? Po prostu wam to pokażę, ponieważ wszyscy mi mówią, że ja jestem na tym serwerze biedny, bo ja mam nederytu. Spójrzcie na to, to są moje normalnie dwa bloki, okej? Które wygrali chłopaki, więc oczywiście bardzo gorące pozdro, ale sam fakt, że teraz dwa bloki nederytu, czyli uwaga, uwaga, moi drodzy, 18 sztabek wisi na ścianie i nie mogę ich użyć, jest to najniekomiczne, okej? Więc serio spoko, oczywiście, jakby tu jest tego nederytu sporo, okej? Więc naprawdę was na moje live'y bardzo gorąco zapraszam codziennie o godzinie 19, a my teraz wychodzimy oczywiście i kontynuujemy tego też tutaj naszego, tutaj wiecie, misternego planu ciąg dalszy, ponieważ spójrzcie, no okej. To jest baza Abry, znaczy ona już nie jest tajna, bo ją odkryłem, ale sam fakt, że ją przede mną ukrywał, był nawet ciekawy, ponieważ ona była za obrazem, okej? Ja się o tym nawet nie domyśliłem, ponieważ uznałem, no okej, skoro było bez sekretów, to nikt tutaj nie będzie robił swojej bazy, okej? Ale jestem wręcz pewien, że tu teraz pewnie Abra ma jakąś swoją nową bazę, Macioch ma swoją bazę, ale my to po prostu sobie teraz olejemy, jeżeli mają, to niech sobie mają, a my też sobie teraz taki swój lekki sekret stworzymy, a nawet jeżeli będzie trzeba, to po prostu potem sobie jakoś jeszcze o tym chłopakom powiemy, żeby o tym wiedzieli i będzie spoko, okej? Ponieważ naprawdę tutaj warto byłoby też być jakoś uczciwym, co nie? Więc teraz sobie tylko jakoś to otwieramy. Aha, to było tutaj w tym miejscu, już tutaj odruchowo wchodzę za obraz, okej, naprawdę. Więc teraz sobie lecimy na górę, zdążymy, zdążymy gościu, zdążymy, więc nice, lecimy zaraz sobie z tym dalej, na pewno. Teraz sobie zaczynamy budowę naszego pokoiku, żeby on był takim tutaj mały, skromny, żeby to było takie, wiecie, same wejście, żeby to był taki przedpokój, okej? A żeby dopiero później zaczęło się robić ciekawie, taki tutaj byłby mój cel. I też zobaczymy, na ile nam starczy materiałów, ponieważ to jest moja resztka, więc zobaczymy, czy będzie tak ciekawie, czy jednak będzie nieciekawie. Więc spoko, lecimy sobie z tym i naprawdę, tutaj wiecie co, no można jakoś tutaj sobie nawet wpierw zaczniemy od takiej małej, skromnej bazy, żeby tutaj było parę skrzynek, żeby tutaj było parę jakichś tam, wiecie, moich cennych itemków, żeby jednak mieć takie swoje miejsce bezpieczne, okej? Ponieważ warto byłoby jednak swoje itemki gdzieś chować, a nie dosłownie moje wszystkie itemki trzymać w skrzynce przed wieżowcem, bo to jest naprawdę, nie, no powiedziałbym, że ryzykowne, żyjąc w Milionowicach, jakby, no serio, no niby okej, miasto bardzo bezpieczne, ale zawsze kusi, okej? Zawsze tam sobie ktoś wbije, przejdzie, sobie do skrzynki luknie, no kusi go, okej? Mnie też kusi nieraz, ale no wiecie.
Ja tam wcale nie kradnę, jeżeli chodzi o Agentixa i ABR-kę i Maciocha, więc spoko. Jakby teraz mówię szczerze, okej? I też serio, moi drodzy, teraz sobie tak tutaj wam też tutaj powiem przy okazji, jak sobie już tylko budujemy, że szykuję coś bardzo grubego, o czym pewnie nie wiecie, bo nie byliście na moim live wczorajszym. No właśnie, a ja teraz tak o tym mówię nie bez powodu, ponieważ na live'ach ogarniamy sobie materiały na tego tutaj pranka, ale ten prank dosłownie będzie największym w historii, ponieważ do tego pranka potrzebuję około 25 staków, 25 staków drewna akacjowego i właśnie po to był ten las mi zrobiony tam za miastem, po to go zrobiłem na live'iku, po to potrzebuję około, no nie mam pojęcia, też około 20 staków samego czerwonego piasku. Jakby osoby, które tak sobie tutaj chwileczkę pokminią się tak by mówiłem nawet, że mogą tego domyślić, o co mi chodzi, ale tak czy siak jest to na pewno taki pomysł, który no tak zbije na kolana każdego mieszkańca miasta. Jestem pewien, że każda osoba z was, moi drodzy, jak to zobaczy, po prostu powie: wow, Elvisoo, wow, no właśnie, więc to po prostu bądź na bieżąco, a my teraz sobie lecimy, a tu jest crafting, a już szukam craftingu, no dobrze, no fajnie, więc teraz sobie tworzymy płytki, proszę bardzo, i dalej sobie to dekorujemy, więc serio spoko, jakby na samym starcie sobie zaczniemy tak skromnie oczywiście, żeby sobie potem jakoś to na live'ach rozwijać, żeby to było jeszcze lepsze, więc teraz cyk, cyk i cyk, więc bardzo proszę, teraz to wygląda spoko. No i cóż. Lecimy sobie z tym, żeby to był taki, wiecie, taki mały pokoik wstępny, żeby wtedy było tak właśnie skromnie, żeby nie było jakoś tam na samym starcie na bogato, a tym bardziej, że no okej, no ja może swoje każde budowle tak wzoruję, żeby były bardzo bogate, żeby były takie prestiżowe, ale nie, moi drodzy, nie, ponieważ to jest tajna baza i tajna baza ma być skromna, malutka, ponieważ tym mniejsza tajna baza, tym większa szansa, że jej nikt nie znajdzie, okej, ponieważ no wiecie, wkopać się losowo w dół, no nie jest trudno, nie? A jeżeli twoja baza jest na 500 bloków powierzchni, to jest to mega łatwe do znalezienia, a jeżeli twoja baza jest na 5 bloków powierzchni, to jest mega ciężka i wręcz niewykrywalna, więc serio, bądźmy tutaj po prostu mądrzy i racjonalni, a nie, że będziemy sobie zaraz robili największą bazę. No okej, może i to jeszcze będzie w swoim czasie, ale na pewno nie mogę, okej, ja bym chciał sobie rozwijać bractwo szczurów, a nie na moją bazę. Ona ma być taka po prostu, wiecie, nie? Żeby była, to nie ma być takie coś, że będzie ona ogromna, żeby to było wszystko, nie. Ja to sobie włożę swoje parę cennych itemków i tyle w temacie, dziękuję bardzo. Okej, więc teraz to wygląda nawet spoko, mi się wydaje. Chyba jest git, też tutaj oczywiście pod koniec odcinka swoją ocenkę napiszcie, jak wam to się podoba, bo według mnie jest serio spoko, z tym, że brakuje tu jeszcze trochę światła, to nie, więc spoko. Polecimy sobie też do craftingu na szybko, jakby serio. Najgorzej było z tym mechanizmem, okej, ponieważ no nie tej serio sobie kminiłem dość sporo, ale mi się finalnie udało, okej, ale serio to było najgorsze, żeby go całego skonstruować, okej, więc teraz sobie tak może to zróbmy jakoś, te łańcuchy, żeby było tam światełko. No i lecimy dalej i kontynuujemy, moi drodzy, więc szybka akcja i lecimy sobie teraz z tym tutaj normalnie, więc teraz cyk, proszę bardzo, hop, siup, hop, siup, okej, chyba jest spoko. Jeszcze tutaj będzie bardzo jasno, żeby tu nie było żadnych mobków, bo jak w takim miejscu, gdzie się gościu zrespi creeper, no to ja bym takiego nie chciał spotkać, okej, ja bym takiego po prostu nie chciał spotkać, żeby była jasność, okej. To sobie teraz to może jakoś tutaj guzik szybko klikniemy, żeby móc tam położyć sobie klocek jeszcze, okej, czy to w ogóle mogę go sobie dać, czy nie mogę go sobie dać, czekajcie, aż sobie zaraz zobaczymy, okej, nie, w tym miejscu już jest taki inny klocek, więc spoko, niech tam już tutaj wystarczy, więc teraz tak sobie zróbmy może, no i cóż, teraz jest niby okej, ale musimy sobie na pewno tutaj zrobić podstawy, czyli na pewno musimy sobie zrobić crafting jakikolwiek i on będzie na przykład tutaj jakoś na środku, albo lepiej.
Damy go sobie w suficie, czemuż by nie w sumie, żeby był taki tutaj ładny. No i teraz nawet nie szpeci, nie? Teraz to jest serio, bym mówił, że fajnie. Damy sobie tutaj na pewno jakiś dywanik, żeby tutaj był taki to lekko ten to taki, wiecie, smaczek takiej tajnej bazy. Okej, teraz to wygląda serio superowo i estetycznie, a tym bardziej powiem wam, że jeżeli kiedyś ją będziemy rozwijali, to możemy sobie zrobić przejście pod dywanikiem i to już będzie w ogóle, gościu, bajka. To już po prostu, moi drodzy, będzie bajka, więc spoko. A my teraz sobie lecimy dalej i zobaczymy, co dalej nam tutaj sobie uda się rozwinąć, co? Tu jest jakaś kopalnia? Czekajcie, o co tutaj w ogóle chodzi? To jest jakiś kanion, widzę, dość spory, ale tutaj jest, chcę teraz sobie zrobić taki mały pokoik na skrzynki, więc to chyba nie jest dla nas zbyt komfortowe, żeby w takim miejscu na widoku była moja baza, co nie? Więc wiecie co? Tylko może teraz na szybko weźmy jakiś cobblestone w dłoń i to sobie tak lekko zabudujmy, żeby nie było, że moja baza będzie widoczna z kanionu, bo sobie tutaj ktoś, wiecie, tak wbije losowo w ten kanion, no i zobaczy, a co to jest jakieś tam drewno i sandstone, co? Co to może być takiego? Więc serio, tutaj wolę mieć pewność, więc sobie teraz polecimy w tym kierunku, moi drodzy, żeby tutaj po prostu było bezpiecznie, dobra. Więc teraz tak, no i W mojej opinii fachowca, wydaje mi się, śmiem twierdzić, że panowie tej bazy na pewno nie znajdą, ponieważ okej, jest taka opcja, że któryś z chłopaków ten guzik na minus szóstym piętrze kliknie, okej, ale jaka jest szansa, że akurat po tym jak go kliknie, szybko, po prostu tutaj truchcikiem wbije na piętro wyższe i będzie szukał jakichś otworów, no po prostu ta szansa jest zerowa, okej, nie ma takiej możliwości, albo oni to odkryli, więc naprawdę jestem poniekąd z siebie dumny, ale poniekąd jestem troszeczkę tym mechanizmem zmęczony, ponieważ ja mam tak z tymi całymi redstone'ami, że ja no może tak wiecie, no podstawowo je ogarniam, nie? Ale najgorsze jest to, żeby to wszystko zaprojektować, co nie? Tak to ogólnie spoko, więc teraz my polecimy jeszcze jakoś z tym i to ma być też taki mały, luźny pokoik na skrzynki, żeby to było takie, wiecie co, to nawet to może być takie bardzo malutkie, mi to absolutnie nie robi problemu, więc teraz może jakoś tak to bardziej zróbmy, żeby to było tak, żeby tutaj było tak, żeby tutaj były dosłownie jakieś tam, wiecie, trzy małe skrzynki, żeby tutaj były tylko moje itemki najcenniejsze, okej? To byłby taki mój zamysł, żeby to tak wyglądało. Okej, no może nawet to byłoby lekko większe, no zobaczymy za chwileczkę, co nam z tego wyjdzie, no okej, zrobimy sobie to tak minimalnie większe, więc teraz sobie, chociaż nie, bo to nawet nie ma sensu, bo wtedy trzeba byłoby to jeszcze powiększyć, co? No więc serio, moi drodzy, sobie teraz po prostu olejemy. Jakby, no wiecie, kobel jest taki, że absolutnie nie budzi podejrzeń, co nie? To jest taki, wiecie, blok cichutki, który ma każdy totalnie gdzieś, więc spoko, damy sobie tylko tak tutaj lekko wyżej, żeby nas osłaniał bardzo fajnie. Dobra, więc teraz tak. Teraz tak sobie jeszcze polecimy od góry z tym może jakoś, żeby to było bardziej wiarygodne, że tam nie ma żadnej tajnej bazy, okej? Tam Elvisoo nie mieszka. Ło! Jak mnie gościu wystraszył, ja nie mogę, moje serce! Jakby to był jakiś Agentix albo inna berka, czy w ogóle Macioch, to naprawdę powiem wam, że no okej, no wiecie, to jeszcze Macioch to pół biedy, okej, bo Macioch to jest osoba taka, wiecie, którą się można dogadać, nie? Ale tam chłopaki to powiem wam, że może być różnie, no zobaczymy, zobaczymy. Jakby i tak spoko, ziomeczki ziomeczkami, ale każdy ma jakieś swoje sekrety, okej? I wy, i my mamy swoje sekrety i to będzie taki mój mały sekret i wasz, okej? To będzie taki nasz wspólny sekrecik, więc o tym nikomu nie mówcie, żeby potem nie było, jak sobie wbiję gdziekolwiek i zobaczę komentarze i będzie w tym i w tym miejscu jest tajna baza Elvisa. Błagam, moi drodzy, właśnie o to chodzi, żeby o tym nie mówić, okej, żeby było ciekawiej. A my teraz sobie lecimy z tym jeszcze. Dobra, więc teraz to wygląda spoko. O, nie zepsułem tak lekko, ale chyba jest okej. Dobrze, teraz jest serio spoko, no teraz jest po prostu sztos, Więc sobie dajemy w te ścianki te sandstone'y, no i będziemy sobie tam bazę powolutku tak kończyli. O nie, trzeba to jeszcze lekko powiększyć, ja nie mogę, jakie to jest po prostu złe, że w tym miejscu jest akurat kanion, okej? Jakby ten kanion mógł się zrespić dosłownie wszędzie, ale musiał w tym miejscu, no po prostu musiał w tym miejscu. Też to jest też fakt, że mogę sobie zrobić bazę w każdym innym miejscu, ale to już jest inna ciekawostka, okej? Więc teraz sobie polecimy jakoś może tak właśnie na boczki, żeby to tak sobie ładnie ukryć, żeby to nie było absolutnie tam, wiecie, jakieś podejrzane, żeby to było jakieś tam, wiecie, zwykła zabudowa z cobblestone'a, każda inna tak samo będzie wyglądała, więc tak sobie to zróbmy. Więc teraz tak, więc tak sobie tę moją małą bazę skromną kontynuujemy i tu będziemy swoje mieli itemki typu netheryt, typu totemy nieśmiertelności, typu moje enchanty, moje zbrojki, naprawdę taki tylko i wyłącznie mój pokoik prywatny, okej? Więc lecimy sobie teraz tak i dajemy sobie w tym miejscu, mi się wydaje, że możemy, wiecie co, skoro to już jest takie duże, to możemy sobie nawet teraz zrobić takie coś, okej, więc sekundka. Chyba to będzie spoko, wiecie? Chyba to będzie spoko, więc raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, już tym jeszcze sobie zamykamy, więc teraz serio to będzie wyglądało really nice i będzie takie tutaj magazynowe miejsce, więc teraz cyk, proszę bardzo. No wiecie, małe, takie skromniutkie, bardzo, ale to bardzo przytulne miejsce i dajemy sobie też tu pewnie jakoś tego tutaj sandstone'a, no i dalej sobie kontynuujemy budowę naszej tajnej bazy w ogóle, bo to chyba będzie pierwsza tajna baza na tym naszym nowym sezonie Milionowic, więc serio spoko to będzie teraz wyglądało, naprawdę. Moja pierwsza tajna baza, taka malutka, co nie? Jak Elvisoo sobie zawsze robił bazę, to była największa na serwerze, a teraz co? A teraz co? Znaczy, wnioskuję, że była największa na serwerze, bo ja tak zawsze to robiłem, wiecie, z serduszkiem, okej. A my teraz sobie lecimy dalej z tym. Okej, więc teraz tak, teraz tak i teraz tak, więc spoko to wygląda. Dajemy sobie też te miejsca teraz te deseczki i drewienko. Okej, więc proszę bardzo, hop, siup i teraz to wygląda też really, really nice. Alright. Więc teraz sobie polecimy też może jakoś do naszego craftingu w tym miejscu ładnie ukrytego. Craftujemy sobie skrzynki, no tak myślę, że no, można byłoby sobie zrobić takie z 6, co nie? Damy sobie w te rogi właśnie i damy też sobie tutaj zaraz jakieś światło, żeby nie było mobów, okej? No proszę bardzo, piąteczka, to myślę, że tak tutaj na luźku wystarczy. A teraz lecimy sobie z sufitem, a następnie damy sobie wszędzie światło, żeby tutaj było wszystko ładnie skończone, żeby nie było problemów, okej? Bo jak naprawdę będzie taka sytuacja, że raz tutaj wbiję, otworzę sobie skrzynkę, w której będzie netheryt i mi wybuchnie creeper i to serio wybuchnie, to będzie dramat, okej? Naprawdę, to byłoby po prostu straszne, okej? Więc teraz sobie, wiecie co, może jakoś teraz tak zróbmy, że bierzemy sobie teraz do ręki to. No i lecimy, wbiję sobie tutaj sporo światła, bo wiecie co, wolę mieć pewność, okej? Wolę mieć pewność, niż potem to wszystko naprawić od nowa, więc teraz cyk i jest chyba teraz wszystko okej, co? Jest okej, takie małe pomieszczonko fajne, tylko na pewno trzeba teraz w tym miejscu dać guzik i jeszcze ten redstone tutaj poprowadzić, żeby móc ten mechanizm troszeczkę bardziej ulepszyć, okej? Bo naprawdę potrzebujemy w tym miejscu koniecznie, potrzebujemy na 100% guzika, żeby tam sobie nie biegać jakoś tam do stołu na tego cave'a małego, więc tu jest jakiś guzik, więc sobie go dajemy w tym miejscu i na pewno trzeba teraz ten redstone'ik, który jest, czekajcie, w którym miejscu? On jest w tym miejscu, więc to będzie dość ciężkie, żeby go pociągnąć, więc czekajcie. Damy sobie zaraz na pewno jakoś to w ten sposób. Okej, polecimy sobie, myślę, że górą, żeby to jakoś, to wiecie, jeszcze nam nie przeszkadzało, więc teraz tak sobie może to zróbmy, żeby było tutaj wszystko git i to musi iść idealnie w to miejsce, okej? Więc teraz się tutaj wkopujemy jakoś na dół, okej, to jest idealnie pod tym klockiem, więc sobie ten redstone już chyba zaczynamy ciągnąć, więc raz, dwa, w bok do góry, trzy, cztery i tu już powiem wam, że się serio robi taki problemik, bo to jest takie, no bym ujął, że nieciekawe miejsce na to, ale okej, poradzimy sobie jakoś, poradzimy sobie jak nic, Dobra, więc teraz sobie lecimy na górę, jakby serio, mechanizmy są, powiem wam, że dla mnie logiczne, ale problem jest taki, że one mi zajmują sporo czasu, okej? Bo ja potrzebuję wpierw sobie jakoś pomyśleć, potrzebuję tak się zastanowić nad tym, a dopiero potem to robię, więc teraz sobie dajemy to jeszcze w ten sposób, okej, i teraz powinno być git, ale nie mam pewności, okej? Więc zobaczmy sobie, czy to teraz nam będzie działało, czy nie. Powinno, okej, przynajmniej to powinno teraz zadziałać. Okej, działa, moi drodzy, no proszę bardzo, Elvisoo! Oj, zepsułem chyba. No zepsułem, a co zepsułem? Zepsułem to, że położyłem w złym miejscu chyba bloki, wiecie? I teraz to się nie odpycha, więc teraz powinno być git, zaraz to sobie oczywiście jakoś ogarniemy, żeby było wszystko w cacy, jak było wcześniej, okej. I zaraz sobie jak to zniszczymy i damy sobie to w tym miejscu, będzie git, okej, nie mylę się. Elvisoo w ogóle mistrz redstone'a, tak mi się wydaje <laughs> naprawdę w tym odcinku, a nim nie jestem, okej. Więc teraz sobie zamykamy już tą ściankę i to chyba jest koniec, to? Tylko sobie damy jeszcze tutaj w tym miejscu tutaj sandstone'a, okej. Więc okej, teraz sobie to klikamy, jest wyjście, jest wyjście, można, pewnie, że można i znowu zepsułem! Ale co teraz zepsułem, czekajcie, aż teraz sobie luknę, bo aż nie wierzę. Co tu jest niby nie tak, co? Co jest tutaj niby nie tak? A, bo ten redstone on to zahacza. Nie, aha, bo tu jest ten redstone, on to zahacza. Okej, wszystko jest, moi drodzy, już jasne. Więc na pewno musimy zaraz sobie ten blok zniszczyć. No i musimy sobie zmienić coś tutaj w tym miejscu, wiecie? Tylko teraz znowu pytanko się nasuwa, co mamy tu zmienić. Aha, już chyba wiem. Teraz sobie to trzeba rozwalić i zaraz zobaczymy, czy jest dobrze. Jak nie jest dobrze, to sobie chyba to ogarnę później, bo już nie mogę. Jakby to jest to samo, o czym mówiłem dokładnie, co nie? Mechanizmy ogarniam, ale potrzebuję sobie wpierw usiąść na spokojnie z herbatką i na tym pokminić, okej? Bo to jest naprawdę trudne, jeżeli chodzi o te wszystkie mechanizmy. I czekajcie, jakby tutaj no, absolutnie to nawet nie ma o co opierać, jakby co jest, gościu? Jakby czekajcie, nawet jak teraz sobie damy to w tym miejscu i to poleci w tym kierunku, to nawet nie ma o co się oprzeć, jakby serio. To jest takie nielogiczne, czemu to w ogóle nie działa. Jakby teraz tak totalnie nie mam pomysłów. Czekajcie, jak teraz sobie teraz może jakoś to jeszcze zniszczymy na szybko. Zobaczymy, czy to teraz inaczej, czy nie. Czekajcie. Nawet już się powiem wam, że pokupiłem, jeżeli chodzi o ten mechanizm, ale spoko. Zaraz sobie to ogarniemy, jakby serio, widzimy się za chwilkę. Okej, już jest, moi drodzy, wszystko jasne. Chodzi mi tutaj tylko o to, że musiałem sobie zrobić więcej redstone'a, zwinąć jeszcze z tamtego miejsca jednego repeatera i to inaczej połączyć, okej, bo ponieważ to chyba był taki problem, że ten sandstone, który był w tym miejscu, to klinował, więc od razu jest tutaj widzę, że już wszystko okej i normalnie jak teraz sobie to klikniemy, wszystko nam działa, więc jest teraz perfekt, więc zamykamy sobie zaraz to, moi drodzy, miejsce i w końcu baza jest gotowa, taka skromna, więc potem tylko polecimy jakieś itemeczki na live'iku o 19 i sobie tutaj weźmiemy, więc w tym momencie wam mega dziękuję za oglądanie, w tym momencie, moi drodzy, ponadto subskrybujcie kanał, bo jest to bardzo ważne, codzienne odcinki, więc tu jest subskrypcja istotna, żeby was nie ominęły kolejne odcinki i live'y codziennie o godzinie której? No o 19, też błagam was, po prostu proszę, już was tutaj o to błagam. Followujcie Instagrama Elvisoo podłoga official, bo jak go nie zafollowujecie, to przybije nas pies Abra, okej, więc followujcie, po prostu proszę, bo będzie strasznie, po prostu proszę. Jakby no wiem, że jest to dla mnie słodsze, no ale proszę. Też ponadto wam mega polecam mój drugi kanał Elvisoo Games, na którym macie moje codzienne odcinki z Bedwars, tam jest też mega ciekawy, to nawet sobie dzisiaj wbiję odcinek z Aberką, więc wam to mega też polecam. No i też, no cóż, to chyba byłoby dzisiaj na tyle. Też wam na moim kanale oczywiście polecam opcję wesprzyj, która daje genialne przywileje, a my się widzimy na odcinku jutro, bo są codziennie, więc siemaneczko, eleczko i przeogromne, przynajwiększe yo!